Dowiedzieliśmy się, że w tej okolicy umiejscowiona jest katana. Katana, która pomoże nam przetrwać w lesie. Czekajcie, czym ja miałem walczyć?
No nieźle.
Ja sobie muszę przypomnieć, jak się walczyło w tej gierce. Ja miałem chyba lepszą broń jakąś, nie? Ożeż ty. Czekajcie, bo ja staminy nie mam. A on nie zdechł jeszcze. Dobra. Okej. Okej. Gnoju! Moja kampa. Debilu. Dobra.
No nieźle.
Ożeż ty, czat. Fuck, my zaraz umrzemy. Jak się szybko ten...
No nieźle.
Ja nie pamiętam bindów do tej gierki. Dobra. My nie jesteśmy w ogóle w armorze w tym momencie, nie? Wrzuceni. Nie mamy na sobie armora, bo mamy ubranie inne aktualnie.
No nieźle.
A tak możemy przecież założyć sobie 10 chyba pancerzy. Tak. Bo ja bez pancerza się z nimi biłem aktualnie, nie? Bo to jest po to, żeby na mrozie nie siedzieć. Dobra, wyjdziemy najwyżej na te tereny zimowe w tym momencie.
No nieźle.
Palniemy sobie to. Mamy rakiety śnieżne na nogach i wchodzimy w takim razie na zimny teren.
No nieźle.
I co tutaj będzie? A, bo my mamy te słupki od nich.
No nieźle.
Oni tu mają jakąś swoją miejscóweczkę, nie? Patrzcie, oni tutaj zrobili swoją miejscówę w ogóle. Ja pamiętam, że mnie widzowie oskamowali, bo widzowie pisali zawsze, że kanibale nie mogą się osiedlać ani robić rzeczy na mroźnym terenie.
No nieźle.
A jak widać, oni tutaj sobie swoje rzeczy zrobili jakieś.
No nieźle.
A, tam jest ten samolot jakiś, tak? To przy tym samolocie nie byliśmy czasem? Czy robię bad ending, czy good ending? Ja nie wiem, ja tej gry nigdy nie przeszedłem, czat. Ja sobie nie spoileruję gierki specjalnie.
No nieźle.
Okej.
No nieźle.
Ej! Tam ktoś jest na śniegu! Kanibale zrespieni na śniegu? Co to za kłamstwa były, że oni nie respią się na śniegu i dlaczego oni mogą w ogóle chodzić po śniegu?
No nieźle.
Dobra. Rakietnica, okej. Dobra. Ej, a tu nie byliśmy w tym miejscu? Ja tu jestem pierwszy raz teraz? Mogę coś z nimi w jakąś interakcję wejść jeszcze? Czemu oni tam są? Ej, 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 ty się w to nie ubieraj, gościu. Czemu oni tam są? Nie miało być ich na śniegu. Zresztą jak oni się na tym śniegu respią? Ja chcę... Aktualny nasz cel i to jest moje pytanie, które do was zadałem. Gdzie jest katana mniej więcej? Jak do tej katany można dojść? Uznam was za telepatycznych...
No nieźle.
Tam coś biega po lesie. Uznam was za telepatyczne porady ludzi, którzy umarli kiedyś na tej wyspie.
No nieźle.
Byłem tu chyba kiedyś. Jezus Maria! Co to jest? Co to jest? Dobra, tu chyba jednak nie byłem. Czemu to jest napój? Nie. Jakiś zapis gierki. Jak zrobię zapis gierki, to mogę tam wejść, ale tylko na zapisie gierki. Ja nie chcę ten cały kawał drogi znowu, wiecie, iść z powrotem. Musimy zrobić sobie prowizoryczną bazę w takim razie. Po drodze.
O bogowie, walka!
No, ja wiem, jak to się pewnie skończy, także ja mogę tam wejść, ale najpierw musielibyśmy zrobić sobie tego. Musielibyśmy sobie na szybko zrobić zapis gierki. Pójdę tam, wejdę tam, czat, dla was. Dobra. Zapisałem gierkę, wejdziemy, sprawdzimy tak o na szybko, co tam jest i palimy lotę stamtąd. Dodano nową pozycję do czegoś tam. Gdzie panie?
No nieźle.
Tam się coś świeci, czat. A ja nie lubię, jak się coś świeci. W miejscu, w którym mnie nie było. Rozbij obóz, znajdź i przygotuj jedzenie. Postaw struktury obronne. Ja pierdziut! Teoretycznie dzięki temu mamy czaszkę, nie? Chyba.
No nieźle.
Dokładnie. Możemy dać nasze pochodnie. Co tu? O, klofy.
Ej! A my tu nie byliśmy? Tylko od jakiegoś innego wejścia widocznie?
No nieźle.
To wygląda jak mój wskaźnik. No to wygląda jak centralnie coś, co ja tu zostawiłem. Na 100% ja tu byłem, jeżeli ja to zostawi... Na stówę to musi to być ta jaskinia, tylko innym wejściem. No tak musi być, bo patrzcie, jaką mamy trasę z pochodni tych czaszkowych. To moja robota na 100%.
No nieźle.
No to jest 100% moja robota, czat. 100% moja robota. No ja wam mówię, że to na pewno moja robota jest. No ja to pamiętam. To jest wejście chyba od tej... To nie wiem, czy to było od głównej jaskini wejście, czy to było jaskinia wejście od tych namiotów takich. To jest na stówę, patrzcie, moja robota. Widzicie? To jest jaskinia, w której byłem. Haha, nie musimy tu wchodzić, idziemy szukać katany, super. Świetnie, możemy wyjść z tej przeraźliwej jaskini. No. No i dobrze, no to tu już byliśmy jak coś. No i super, czat. Świetnie, super jaskinia. Jezus Maria! O Boże, te gołębie pocztowe, które se tak wylatują. Bo tam płynęliśmy, patrzcie, tu se płynęliśmy. Był jeden statek na wysepce rozwalony po lewej stronie.
No nieźle.
Na prawo jest katana, no kuźwa, to na prawo czy na lewo? Jeden pisze na lewo, drugi pisze na prawo. Lewo, prawo, na prawo, na lewo. Jak masz to czarne gówno, to nad nim na prawo, ten lej. Ale ja stamtąd przyszedłem, dosłownie. Ja z tamtego miejsca szedłem z zimnych tych terenów. Patrzcie, czekajcie, czat. Ja już wam to pokazuję tu kamerą.
No nieźle.
Patrzcie, ja przyszedłem stąd bodajże, tak? Tu gdzieś były te mroźne tereny zimowe. Ja żem przeszedł tak. Tutaj na lej, obok leja tędy, cyk i tędy. Tu. No okej. Wraz z widzami dowiedzieliśmy się, że w tej okolicy umiejscowiona jest katana.
No nieźle.
Katana, która pomoże nam przetrwać w lesie. Katana, która pomoże nam pokonać mutanty. Bo póki co z kijem i kamieniami na mutanty to nie bardzo. O! To jest to chyba. To jest to? Dobra, to tu nie byłem jeszcze. Dobra, cykam się, nie powiem, że nie. Nie no, że mi teraz widzowie jeszcze deprymują, że katana jest gówniana?
No dokładnie, jak aura powie, to... Gnoju ty, nie pisz mi tak. Ja się boję czegoś takiego, bo ja nie wiem, co mnie zastanie na dole. Ja nie chcę się z mutantem bić kijem. Ja naprawdę chciałbym katanę najpierw przed tym, jak się będę z mutantem bił. Boję się, ja jeszcze nie walczyłem z mutantem, dlatego się boję. Jezus Maria, czekajcie. I co to jest takie długie zejście w dół? Gdzie ja schodzę? Jocie chrupia. Ponoć na dole czeka na nas jakiś mutant. Ale też ponoć można go ominąć. Czy nam się uda? Siema Zireael! Co tam u ciebie w ogóle słychać, Zireael? Kiedy nagramy jakiś odcinek Zireael? Halo? Halo Zireael, halo, halo, kiedy? Kiedy odcinek Zireael?
No nieźle.
Trochę się cykam.
No nieźle.
Schodzimy do jakiejś jaskini, w której nigdy nie byliśmy. Czy tu mogę zginąć od razu? Ej, czy mogę tędy wrócić jak coś, nie? Dobra. Pierwsze co robimy, to stawiamy tutaj oznaczenie, że tak, byłem tu. To jest moje miejsce. Przejmuję to miejsce. Jestem Krzysztofem Kolumbem tej wyspy, po prostu. To moje miejsce. Ożeż ty w duszę. Czemu tutaj jest tyle czaszek? Katana może zadawać tyle samo obrażeń, co ten patyk, ale jest też szybsza od tego patyka. Co to? Ty, w końcu odkryliśmy kawałek kolejnej zabawki. Tego Timiego. A w sumie mam go trochę w dupie, ale no. Ty, tu jego nowe rysunki? Nie no, to stary rysunek jest na pewno. Ten wygląda jak nowy. Czemu są jakieś krzyże? Creepy as fuck to jest. Ej, to jest jakieś wejście. Kolejne. Jezus Maria, no tam... Twój stary pijany chyba tam jest na górze. No nie, no nie mogę. Ja mam tam iść niby? Ja mam tam iść po takich dźwiękach? Wejdź na górę i w lewo. Jezus Maria, no to mnie...
No nieźle.
No bo to jest, ja czuję, że to jest spocona wersja jakaś, wiecie. Przejmuję ten teren.
W lewo?
No nieźle.
Gdzie mam iść? Gdzie wy mnie posyłacie, czat? Jezus Maria, ja wam ufam, ufam wam. Wierzę wam, czat, w tym momencie. Idziemy metodą na spoceńca jakiegoś. Jezus Maria. No te rozwalone deski to nie wróżą niczego dobrego. Nie no, mnie tu zaraz coś zabije, ja coś czuję. Że my idziemy wręcz w jakieś oko cyklonu. Tam coś chodzi po prawej stronie. Wiecie, ja nie ufam nikomu, ani niczemu, jak nic nie widzę. A w tym momencie gówno widzę. Co to jest za miejsce w ogóle? Gdzie my idziemy? Dlaczego my do jakiejś takiej pieprzonej wielkiej jaskini idziemy? I co to są za... Nie no my... Co to jest? Co to za jaskinia? Czemu tam ktoś leży? Jezus ma, no ktoś tam jest, ewidentnie! Co to jest? Odnaleziony pasażer, miejsce.
No nieźle.
Co to za miejsce jest w ogóle, czat? Dobra, robię screeny. Będę miał na przyszłość. Dynamit. Ile pieniędzy!
No nieźle.
Tam coś chodzi. Ktoś tu handlował zegarkami? Dobra. Jezus Maria. Gdzie jest ta katana cała? Dobra, podpalamy.
No nieźle.
A jest! Skąd oni katanę mieli?
Tu jego plecy były! Nie, to ręka. On miał taki tatuaż na ręce i go dali na górę jakby.
No nieźle.
Uuu. Katana boss. <laughs> Ej, czekajcie, ja chcę tę katanę do łapy wziąć teraz.
No nieźle.
Gdzie jest katana? Kozak. Haha! Katanę zdobyliśmy, ale fajnie. Nie fajnie.
No nieźle.
<laughs> Zniszczyliśmy sobie jedyne miejsce ze światłem, które tu mieliśmy. Nie wiem, co tam jest, ale wracamy teraz.
No nieźle.
Ja stąd palę wroty, mamy katanę, <laughs> misja udana. Tylko chciałbym sobie zapisać grę jeszcze, żeby była misja udana. Mam szansę na tego mutanta w ogóle? Jak myślicie? Tam jeszcze latarka była? Ty, on może zjeżdżać po linie? Jak zrobię szybką dzidę do tej liny i zjadę, to on da radę? Poruszył się! Słyszał mnie! Widział mnie! Przybiegł! O kurde. Dobra, mamy katanę. Uciekamy, palimy wroty stąd całkowicie. Nie no, ja mam po prostu akcji w tym momencie dość z tym. No ale z mutanta jakoś chyba musimy zabić kataną, nie? W ogóle fajnie, chłop jedną ręką się tak wspina. Kozak, ale on ma nogi i ręce zrobione. Czuł ten zapach strachu, nomć. Był zapach męskości po prostu, wydobywający się z mojej postaci.
Nieźle.
Bardzo męsko wszedł do jaskini, zabrał wszystko, co miał zabrać, rozwalił mu ognisko i wyszedł po prostu.